To jest specyficzny film, bo chyba najtańszy film tutaj ze wszystkich. Jestem pracownikiem Archiwum Pamięci Narodowej. Ten film powstał dzięki pomocy pani Marzeny Kruk, dyrektor Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej. Też chciałem tutaj podziękować zespołowi digitalizacji archiwum. Dzięki nim właśnie powstają takie fajne materiały, które możemy oglądać na materiały tutaj właśnie w kinie. Film opowiada historię ludzi, którzy byli zmuszeni wyjechać do Stanów Zjednoczonych z Polski w latach 80. I dzięki swojej pasji, którą odkrywają tam na miejscu, dokumentują życie Polonii. Możemy zobaczyć tam Mirosława Chojeckiego między innymi na tym filmie, Annę Walentynowicz na przykład, ale też Kornela Morawieckiego, który ląduje w Stanach Zjednoczonych po jego zatrzymaniu i deportacji w kraju. Także to są niesamowite obrazki, bo one są autentyczne. To się działo na żywo, w sensie to było rejestrowane w danym momencie i to widzimy na ekranie. Ale oprócz tego to są zwykli ludzie, którzy tam mieszkali już od dłuższego czasu i którzy protestują przeciwko ustrojowi, który był w tym czasie w Polsce i walczą o tą niepodległość. No, nie walczą karabinem, ale walczą słowem pod tymi ambasadami, pod różnymi instytucjami publicznymi. Między innymi tam jest bardzo taka charakterystyczna postać Stanisława Paszula, to był żołnierz Armii Krajowej, z którego inicjatywy powstał właśnie ten słynny pomnik Mściciela, który stoi w Nowym Jorku. Także zapraszam Państwa na pokaz. Myślę, że warto, naprawdę.